Uwielbiam IKEA, uwielbiam ich sprzęty, uwielbiam ich smart sprzęty, na przykład roletę, którą niedawno recenzowaliśmy, ale każdy czasami ma niestety wtopę. I dzisiejsza recenzja pokaże, jak nie powinno się robić czujnika ruchu. Zapraszam. Zacznijmy od wyglądu. Tak wygląda czujnik ruchu IKEA i moim zdaniem no nie jest ładny. Nie podoba mi się. Jest duży i ma sporą kulkę tutaj, która wykrywa ruch. No, design mógłby być trochę lepszy. Widziałem o wiele bardziej zgrabniejsze czujniki na rynku, na przykład czujniki Aqary, które są znacznie mniejsze. Ten no to jest mimo wszystko klocek, tak jak widzicie, całkiem spory. Ten czujnik jest potrzebny Wam na przykład do tego, żeby uruchomić światła. Jeżeli nie macie bramki, przykładowo IKEA albo Aqara w swoim domu, to taki czujnik pozwala Wam na to, że jak wchodzicie do pomieszczenia, to on zapala wszystkie światła. Taka jest idea. A jak jest naprawdę? Jak jest naprawdę, powiem Wam za chwilę. Teraz chcę jeszcze opisać to, jak on jest trochę zbudowany. Tutaj to, co widać z tyłu, to są tryby. Tak? Tryb dzień-noc, które możemy sobie przełączać i przycisk parowania. Osobiście tryb dzień-noc nie wykorzystuję w żaden sposób. Powiem szczerze, że po pierwsze, że te przyciski są z tyłu schowane tak naprawdę do ściany. Jak go przymocujemy, to już sprawia, że one są mało co przydatne. Po drugie, powiem szczerze, że próbowałem się tym bawić, nie działało. Sam czujnik ma brak możliwości ustawienia, kiedy on ma zapalać światła i jaki ma być bezwładność. Czyli wchodzicie, zapala światła, one się tam świecą przez trzy minuty i gasną. Chcecie, żeby się świeciły przez minutę, albo chcecie, żeby się świeciły przez pięć minut? Nie. Macie tylko i wyłącznie defaultowe trzy minuty. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, bo w poprzednich wersjach dało się to ustawiać. Tak, takich rzeczy się nie robi, ok? Takich rzeczy przy smart home się nie robi, że ja wiem lepiej, dlatego sobie ustawię. Drugi minus po wyglądzie tego czujnika. Poza tym, jak na przykład mamy bramkę IKEA, dodamy ten czujnik, to on nic nie robi. Nawet się nie pokazuje w HomeKit. On służy wyłącznie do tego, żeby zapalać światła IKEA. Chcecie tym na przykład oprzeć jako kolejny element waszego alarmu? Nie. Sorry. Nie wykorzystacie. On jest nawet niewidoczny w HomeKicie. Jest wyłącznie widoczny w aplikacji IKEA, gdzie możemy sobie zmienić jego nazwę. No i tyle.
Pokażę Wam teraz, jak wiele rzeczy możemy zrobić z tym czujnikiem w aplikacji, tak jak przed chwilą wspominałem. Wejdźmy sobie tak, widzimy łazienkę, mamy urządzenia. O, teraz działa tylko i wyłącznie żarówka numer sześć. Nie wiem czemu, pierwsze pięć nie działają, szósta działa, dwie minuty temu działała również czwarta, no ale już zdecydowała, że, że koniec jej czasu. I tutaj nigdzie nie ma tego czujnika. Myślimy, hmm, może faktycznie go nie ma. Nie do końca. Jak wejdziemy sobie w ustawienia, zarządzaj oświetleniem, to mamy bezprzewodowy czujnik ruchu. Co możemy z nim zrobić? Klikanie nic nie daje. Możemy zmienić mu nazwę albo go usunąć. I tyle. Naprawdę. To wszystko, co możecie z nim zrobić. I tutaj, jak widzicie, pięć żarówek już nie działa, szósta działa, czyli trzeba z powrotem je wszystkie włączyć i wyłączyć. Dzięki wielkie czujniku ruchu od IKEA. To, czego nie znoszę w powiązaniu tego czujnika ruchu z żarówkami IKEA, jest kompletna losowość ich działania. Nie wiem, czy to jest kwestia tych żarówek czy czujnika, więc powiem to po prostu ogółem, jeżeli chodzi o ekosystem, ale coś jest mocno nie tak. Bo rozumiem, gdybyśmy wchodził do pomieszczenia, trzy minuty się świecą, gasną, no i to jest to, o czym wspominałem przed chwilą. Ale często jest tak, że mam sześć żarówek G U dziesięć w suficie i przykładowo wchodzę, a czujnik zapala trzy albo cztery. I to kompletnie losowe, w różnej kolejności. Albo to, co nazywam światłem estradowym, czyli jedna z nich jest nad prysznicem, bo jest on w łazience i tam o, czujnik zapala tylko i wyłącznie żarówkę nad prysznicem. Pięć czarne, a ta jedna pięknie się świeci. Poza tym, że czasami zmienia też barwę świateł. No to nie powinno tak działać, ok? To powinno być stabilne, a nie, że za każdym razem jak wchodzę, to zastanawiam się, hmm, ciekawe, z czym się teraz uda, e, jakie światła mi zapali. I kończy się na tym, że wyłączam wszystkie żarówki ręcznie i włączam je z powrotem, żeby mieć światło. No niestety, to działa źle. Podsumowanie jest proste. Nie kupujcie tego czujnika ruchu. Kupcie sobie na przykład czujnik ruchu akwarium albo jakikolwiek inny, a, który będzie współdziałał z tymi żarówkami, który będzie Wam oferował o wiele więcej, a będzie w tej samej cenie, a nie kupujcie tego. I jeżeli ogląda to ktoś z Ikei, to gorąca prośba do zespołu Smart Home w Ikei, zróbcie lepszy czujnik, ok? To jest definicja tego, jak się nie powinno robić czujnika. I naprawdę mam z tym problem, bo reszta sprzętów z Ikei jest bardzo fajna, ten system się bardzo fajnie rozwija i mam nadzieję, że naprawdę dużo jeszcze pokażecie, ale to powinno przejść do historii i do tej zapomnianej. Dzięki wielkie i zapraszam Was do pozostałych filmów, trochę bardziej optymistycznych. Na razie.